Siemanko, widzowie, dzisiaj gramy w Geometry Dash Meldown. Na 10 subskrybentów zmieniam nick, zmieniam nazwę kanału na nie wiadomo, ale to musicie zdobyć 10 subskrypcji, a my już nie przedłużamy. Trochę grałem i mamy 81%, to trudne. No. Mamy i ja to już przeszłem, ale drugiego mam 92% tam. Na drugim levelu, na innym koncie. Na spokojnie, teraz jump, jump. Dobra, jesteśmy tutaj. I tu też umiem zebrać gwiazdkę, tylko żebym nie zginął przez jaką moją głupotę, bo ja tu czasami takie głupoty robię. Ja grałem w Geometry Dasha full version na innym koncie. Nie no, w Lighta. No ale ja tam jumpera na trzy gwiazdki przeszłem. I czwarty, trzeci, drugi, pierwszy level też na trzy gwiazdki. Base after base na dwie. A Can't Let Go na jednej. Can't Let Go jest ciężkie, bo ten tył tam jest potem na samym końcu ciężki dość. Dun, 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 dun. Przechodzimy to. Dawać. Robimy to. 86%. Robię to. O! Jest! Mamy The Seven Seas zrobiony. Na dwóch gwiazd. What? No dobra, jesteśmy już. Gramy Viking Arena. Też. Ja wiem, jak tu gwiazdkę w ogóle zebrać. Patrzcie. Patrzcie, po tym skaczemy sobie i tutaj jest taki klucz. Widzieliście? Teraz sobie to przeskakujemy. To. Tak, łup. To musimy przeskoczyć. Lecimy. Dobra, mamy samolocik. Tutaj samolocik to powinno być na ostatnim miejscu, bo mi to czasami też nie wychodzi. Tutaj nam wyskakuje. I przez to mamy tutaj gwiazdkę sobie do odebrania. Ja wiem, gdzie jest druga, tylko tamta druga jest ciężka dość. Tak trzeba w idealny blok wymierzyć.
O nie, to są te ruszające. Ja tych ruszających nie lubię fest. Widzicie, tam na dole była gwiazdka, a drugiej to nie wiem, jak zdobyć. I to trzeba też jakiś klucz zdobyć, który nie wiem, gdzie jest. Że tej gwiazdki nie... Nie, to na ostatnim levelu jest taki. Bo ostatni też grałem, mam tam 5%. <laughs> Za pierwszym razem Viking Arena. Nie mogę. No i ostatni nam został najtrudniejszy level. Airborne Robots. Dobra, lecimy to. Nie no, widzowie, na innym koncie to ja wszystkie levele tutaj przeszłem. Tutaj mam kilka gwiazdek. Tylko gdzie one były zaś? Aha, jedna była tutaj. I wiem, dobra, wiem już. Brawo. Lecimy nie tutaj, tylko tutaj. Doskoczę? Dobra, doskoczyłem, bo czasami mi... <gasps> Tutaj nie klikamy. Myślałem, że tam nie doskoczę. Dawaj. Jest! Jesteśmy na robociku. Na kulce to jest, ja to nazywam robocik. Muszę się skupić, bo to już nie jest takie łatwe. Wam się wydaje. No i tutaj tą gwiazdkę też zdobyłem. Na tym innym koncie. Ale teraz jej nie zdobywam, bo mi czasami może nie wyjść. Ej, dawaj za pierwszym razem. Za pierwszym. Ła! Za pierwszym razem! Jaki ja jestem dobry! Ja nie mogę. Za pierwszym razem! Co jest grane? Ej, może jeszcze to na Private Mode sobie przejdziemy. Tak sobie. Bo czemu by nie? Dobra, oczywiście klucz zdobywamy. Kto to pisze? Ej, zasłania mi.
Nara. A dobra, przecież to jest private mode. Ja zapomniałem, że jest private mode. Ja już mówię nara. Nie gram w to. Zapomniałem, że to jest private mode. Czekaj, bo ja dawno nie chodziłem tędy. Aha, dobra, bo tu takie coś tylko jest. <laughs> 43% dopiero, niech to szybciej leci, bo mi się nudzi. Jeszcze na tym innym koncie mam wszystkie levely na private mode mam wszystkie. A dachu można dotykać? Nie wiem, jeszcze nie sprawdzałem. A to jest private, a już nie sprawdzę. <gasps> Zapomniałem, że to jest potrójny. Ja tak mówię, pojedynczy łatwe. <laughs> A to potrójny był. Nie mogę z tymi SMS-ami, jakie to głośne w ogóle jest. I też obejrzyjcie się moje inne filmy ze Stumble Guys albo shorty. Bo też są fajne. No nie mogę. Aha. Dobra, skok, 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 skok. Mamy teraz tutaj łup. Tutaj, dobra, pięknie. Teraz te szarki przelecą, dobra, przelećcie. Tutaj, a nie, bo to jeszcze nie tutaj, na spokojnie. Mnie wykończą te SMS-y. Lecimy, teraz tutaj sobie lecimy. Up, up, up. Mamy teraz, o nie, najgorsze, ja tu czasami ginę. Patrzcie, to jest chyba ten trójka na trójkę, albo nad tym, bo za... Aha, bo to jest private. Przecież. Czekajcie, musimy się cofnąć.
A, chciałem jeszcze skoczyć. Widzowie, ja z tymi reklamami zaraz skończę. Mnie już tak wkurzają te reklamy. Ja nie wiem. Dobra, teraz najtrudniejszy poziom, to my go sobie za pierwszym razem przeszli. W pierwszym attempcie. Teraz practice mode, a nie private mode. Practice mode to jest. A czemu by nie sobie? Nie, bo ja teraz będę musiał tam skoczyć, bo inaczej zginę. Dziś, bo to się... Ja private mode'u nie włączyłem. Ja nie mogę. Tego klucza, po co ja go zebrałem, tego klucza? Obejrzyjcie się, jak ja w Stumble Guys klacza zrobiłem. Nie wiem, czemu ja to klucza napisałem. Nie wiem. <laughs> I zrobiłem. Dziwna nazwa, ale mój kanał na razie Bożena Wojsyk się nazywa. Za 10 subskrypcji zmienię mój nick na... Nie wiadomo. Musicie zebrać, to pokażę wam, jaki mam nick, tylko musicie zebrać. Wtedy zobaczycie nowy nick, ale jest naprawdę fajny. I na 1000 subskrypcji wbijam piosenkę taką fajną. No. A na 100 nie wiem, co zrobić, muszę jeszcze pomyśleć na 100 subskrypcji. Na 100 subskrypcji nagrywam z kamerką. Więc wbijajcie te suby szybko. No. A my lecimy i chyba przejdziemy. Najgorsze robocik, no kulka. Nie wiem, czemu ja się nauczyłem i to nazywam robocik. Robocik to jest ten, co tak wysoko skacze, jak się przytrzyma. Dobra, mamy wszystko. Normal. Ten nie wytrzymie z tymi reklamami. Normalnie nie wytrzymie. Każda runda reklama. Czyli mamy private mode i to, private mode i to, private mode i to. Więc na razie i nie zapomnijcie na subskrypcji na moim kanale.